Cześć, witajcie, to ja Marlo, to jest pierwszy odcinek z Paydaya na szybko. Ze mną jest Sonda.
Siema.
No i dzisiaj robimy Mallcrashera na Overkillu. Ja mam piłę, on ma bazukę. No. <coughs> E, co to?
Dawaj, jakiś unknown dołącza.
A, okej.
Nie możemy wejść w grę, dopóki on nie dołączy.
No to fajnie, fajnie. Um, to wyjeb go. Wywal. Sorry.
<laughs>
<laughs>
Już.
Dobra.
Dobra, najpierw po gaskany idziemy.
Ciśniemy ich. Najpierw pogaskamy. Nie zakładam, bo oni ci zobaczą. Oni mają ostry, bystry wzrok. Jak, jak masz duże wykrycie, to wiesz.
Ej, bo tam leży paczka. <laughs>
To później po nim polecisz.
Dobra.
Maskirow. Gdzie ty jesteś? A tutaj.
No tu. Ale duże... <laughs> Na pewno nie zauważą bazuki w mojej, w mojej ręce. Albo mi...
Dobra, trzy, dwa, jeden. Lol.
Dobra, już wszyscy wiedzą i tak.
Oj, stękają.
Ja paczki będę zbierał.
Ja szuruję bankomaty. Albo gwiżdżę nad te boty. Follow me now.
Dobra, już tu bazuka poleciała do paru sklepów.
Już?
No.
Czekaj, bo jeszcze mam ten. Do palenia. Dobra. Ja bankomaty robię.
Ja paczki i niszczę rzeczy.
Ogółem w tej misji jak bankomaty się robi, to pół miliona na łeb.
Dobra, już zniszczyłem.
No, a nawet nie musieliśmy kupować gaskanów. No. Dobra, wszystkie bankomaty mamy.
Już. Dobra, ja safe z ręki otwieram.
No tak, bo to możesz z ręki.
To chodź tutaj mnie popilnuj.
Weź boty bierz w takich sytuacjach.
Taser jeden idzie.
Czekaj, ja mam połowę otwierania. Idź do, idź do, do Jewellery idź.
Taser. Żyje. O Jezu, snajper. Ty przez ścianę do mnie strzelał.
<laughs>
No, to są bugi takie. Nie, gdzieś taser jest.
O, boty cię zostawiły w potrzebie. Dobra, już.
Ty, na ziemi jest tam.
Otworzyłem.
Co ja mam robić? <coughs> Podnieś mnie. Taser mnie z tego dolnego poziomu mnie zaczął ten ciachać.
Już. Taser Sniper. Dobra, nic nie było w tym sejfie, fajnie.
A my do, do Jewellery musimy iść.
Paczka. No już lecę. Czekaj, jeszcze tu może sejf jest.
Ja też lecę, ja już na hama lecę. Dobra, ciśniemy już.
Ja wziąłem bota i poszedłem do drugiego sejfu.
Dobra, tam jedną paczkę. Mamy dwie paczki.
No to dobrze, już i tak więcej nie weźmiemy. Ale może jakiś hajs, wiesz, będzie jeszcze w sejfie.
No.
Jeszcze sejf może być tam, gdzie samochód jest, nie?
A no tak, chyba tam był nawet. Bo ja jeszcze tam łaziłem.
O, te. Jak Unknown może dołączać, jak go kiknąłem? Przecież zablokowany jest.
A może... O Jezu.
To jeszcze raz kika dostaniesz.
No, co on sobie myśli, że wbije na koniec i hajs dostanie?
Dokładnie. Lecę po paczkę i uciekamy.
No wcale to nie jest publiczne, żeby mogli wbijać, ale...
<laughs> Dobra, dawaj.
Snajper. Na górze.
Dobra, lecę cię i dzidujemy. Dawaj, dawaj.
Taser eliminate.
Dawaj, ja już jestem.
Dobra.
No i zrobione.
No i to jeszcze pokażę wam, ile dostaje się za to.
Z wszystkimi bankomatami.
No wszystkimi. To będzie pół miliona na osobę. No widzicie, fajna misja, dużo hajsu.
No i
No. I to chyba było już na tyle z tej krótkiej misji. No, trwa sześć minut. No to krótka. Pół miliona sześć minut? Dobry rezultat chyba.
Jeszcze karty możemy wylosować.
Nareszcie. O, karty. Biorę prawą. Oraz gówno pominąłem.
To ja lewą. Też pominąłem i...
O, upgrade.
No, kolor.
Hmm. Nie używam tej broni, szkoda.
W sumie... W sumie kolor mogę wykorzystać.
No i dobra, i to byłoby na tyle z pierwszego odcinka Payday na szybko. Ze mną był Sonda.
Cześć.
No i nara.